No.
No, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Tak.
To z mojej perspektywy jako osoby duchownej, że osoby, młodzież szuka raczej tak, że
Mogę to w bloopersach umieścić?
Drodzy Państwo, dużo się teraz mówi o empowering women. Bardzo istotne jest to, aby bracia i siostry z fundamentalistycznego Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich,
Pierwsza międzygalaktyczna świątynia druidów.
byśmy nie dawali się tym facetom, prawda?
Tak, czyli mówimy, mówimy, sobie prezentujemy, tak.
Tak, mówimy, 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 tak, żebyśmy pokazali, że my umiemy, potrafimy. Drodzy Państwo, <laughs> idziemy, chodź, zobaczymy. Dobry wieczór absolutnie wszystkim i każdemu i każdej z osobna. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym się zająć tak zwanymi Frequently Asked Questions. To jest właściwie tytuł serii. Nie tylko na pytania tutaj odpowiadam, czasami odnoszę się do komentarzy i właściwie to będę robić dzisiaj. Dziękuję bardzo za komentarze, które zostawili Państwo pod moimi wideo. Tych komentarzy zrobiło się bardzo dużo ostatnio. Postanowiłem odnieść się do niektórych. To, co będę mówić, to raczej są takie moje reakcje czy jakieś dodatkowe refleksje. Pierwszy komentarz. Super, krótko, zwięźle i na temat. Czytaj dalej. Dziękuję za ten komentarz. <laughs> Jak rozumiem, trafny na trafne spostrzeżenie. To znaczy, to o co tutaj mi chodzi. Powiedziałem w jednym z moich wideo, komentując, czy reflektując nad fragmentem Księgi Mormona, że syf zostaje, tak? To znaczy, jaką praktyczną inspirację możemy znaleźć w wersecie, w którym mowa jest o tym, że giną wrogowie Nefitów, zostają pochowani, ich ciała są pokryte warstwą ziemi, ale odór po zmarłych jest tak wielki, że nikt przez lata nie jest w stanie się osiedlić. I tutaj powiedziałem o takiej jednej bardzo ważnej rzeczy, mianowicie o tym, że no, jak to się mówi z angielska, actions bear consequences, tak, że nasze działania rodzą skutki. Nie ma takiego działania, które nie przynosi jakichś skutków, jakichś konsekwencji. To nas wzywa do baczności. Tak? Dzisiaj wiemy, że W internecie wszystko zostaje, ale słuchajcie, nawet jak nie zostaje w internecie, to zostaje w pamięci innych ludzi, których poznaliście, a jeżeli nie w ich pamięci, to w waszej. Dostojewski o tym pięknie pisał, pokazał to, zilustrował to w swoim wybitnym dziele Zbrodnia i kara. Na motywach tej książki powstało wiele dzieł, również filmowych, w tym Sen Kasandry. Piękny film, Sen Kasandry, oparty właśnie na tych właśnie motywach takich samych jak w Zbrodni i karze, czy jest możliwe dokonanie zbrodni doskonałej, czy jest możliwe przestępstwo doskonałe, o którym nikt się nie dowie. Przede wszystkim wie o nim sprawca. I tu już się pojawia problem, tu już się pojawia problem. Także tę kwestię, to czytanie z Księgi Mormona, a dokładnie z Kroniki Almy, potraktowałem bardzo krótko. Dokonałem tutaj takiego krótkiego podsumowania, jak można odczytywać właśnie tę historię. Dla mnie to jest bardzo ważne i tutaj bardzo często będę do tego wracał i wracał. Tą ważną rzeczą jest coś, co nazwałbym utylizacją religii, tak? To znaczy jak ją utylizować w dosłownym tego słowa znaczeniu. Utylizować oryginalnie pierwotnie oznaczało używać. Dzisiaj po polsku utylizacja kojarzy się z wyrzuceniem i użyciem po raz kolejny. Tak? Taki no, często jest związane z recyclingiem to pojęcie. Natomiast utylizować generalnie to znaczy praktycznie wykorzystać. Jaka jest utylizacja religii, tak? Jaka jest utylizacja Księgi Mormona, jaka jest utylizacja Nowego Testamentu. Słuchajcie, jak sobie poczytacie nauczania Pana Jezusa, utylizować można niemalże każdą rzecz, o której On opowiada, i zwłaszcza jeżeli są to przypowieści, zwłaszcza jeżeli są to przypowieści. Albo błogosławieństwa, albo błogosławieństwa. Pani Maria pisze, duma, pycha poprzedza upadek. Tak, tutaj bardzo często o tym mówię. Odnosiłem się w jednym wideo do bardzo mądrych słów Albino Giulianiego, znanego światu bardziej jako Jan Paweł I, mało znany papież XX wieku, o którego pontyfikacie przypominał wszystkim intensywnie Karol Wojtyła, przyjmując jego imię i zasiadając na tronie Piotrowym jako Jan Paweł II. Sam zresztą powiedział, że czyni to, aby dokończyć ten pontyfikat, który został w tak nieszczęsny sposób tragicznie przerwany nagłą śmiercią jego poprzednika Jana Pawła I. A Jan Paweł I właśnie mówił w swoich kazaniach jeszcze jako biskup, patriarcha Wenecji, mówił o odpowiedzialności i mówił o pokorze. Bardzo dużo nauczał o pokorze. Mówił nawet, że pokora jest cechą tak piękną w oczach Boga i tak bardzo pożądaną, tak najbardziej boską, że jeżeli człowiek zaczyna się unosić pychą, uwaga, ze swojej pobożności, zaczyna się pysznić swoją pobożnością, to Pan Bóg sam sprowokuje taką sytuację w życiu tego człowieka, żeby on nie był w stanie nie zgrzeszyć.
Aby popełniwszy grzech albo stając wobec niemożności niepopełnienia grzechu, upokorzył się przed Bogiem, bił się w piersi i wrócił do stanu przez Boga pożądanego. To tak bardzo często wracam do tego tematu, bo chyba sam mam problem z pokorą, ale w ogóle ludzie dzisiaj mają problem z pokorą. Mamy YouTube. Wszyscy możemy być znani, tak? Tylko po co? Po co, tak? Po co? Po co nam to? No ale jeżeli możemy się czymś wartościowym podzielić, ja mam nadzieję, że mi się w miarę udaje. Czemu nie? Bazując na swoim doświadczeniu duchowym, życiowym, dużo moich myśli krąży wokół odpowiedzialności i pokory. Może dlatego, że sam mam z nią problem. Więc jestem właściwą osobą, która może się wypowiadać, dzielić się refleksją. Wiem, że duma i pycha poprzedza upadek. Oj, wiem, wiem. Dziękuję pani Mario za komentarz. Wychodzi na to, że wszyscy mamy coś z mormonów. Szczerze powiedziawszy, w kontekście treści wideo, przepraszam, nie wiem, o co chodzi, ale zaskakuje mnie ten komentarz. Dziękuję za niego mimo wszystko. Może, że korzyść, tak? Ja tutaj mówiłem o używaniu religii, tak? Do praktycznych celów. Więc jeżeli możemy coś dobrego komuś dać, to super, to się czuję zmotywowany. Dzięki serdeczne za ten komentarz. Taki kolejny przykry komentarz od pana snajpera sztabowego. Trudno o głupszy materiał. To było w kontekście jednego z moich wideo, gdzie poruszam temat bycia wykorzystanym. Tak? Jako dziecko, tak, należę do tych osób, oczywiście. No, przeszedłem to. Wyjawienie, coś się stało, dużo mnie kosztowało, tak. I w jednym z wideo, gdzie ta seria już się zakończyła, tak, teraz no, przenoszę tę kwestię, tę serię i mój aktywizm w kontekście obrony ofiar wykorzystania do poważniejszych mediów <laughs> niż mój kanał. Natomiast poruszyłem temat, czy warto, tak? Czy warto po latach wrócić do tego tematu? Ja rozumiem tę frustrację. Tutaj zareagowałem, przytoczę jeszcze raz swoje własne słowa. Nie mówię, żeby pan nie działał, bo jak rozumiem, pan snajper jest osobą, która była ofiarą wykorzystania. Po prostu warto się zastanowić, dalej moje słowa. Ani razu nie powiedziałem, że chęć zemsty jest niewłaściwym uczuciem. Jest właściwym uczuciem. Tak, to jest normalne. To jest normalne. Słuchajcie, kazano nam, kazano wam, mi, kazano milczeć, dorośli takie, przypomnijcie sobie ci z was, którzy przeżyli wykorzystanie, tak, przetrwali wykorzystanie przez lata, milcząc, tak, takie wielkie King Kongi, to znaczy dorośli, kazali wam milczeć, nawet sugerowali, że to jest wasza wina, że do tego doszło, tak.
Że wam ktoś robił krzywdę, że was dotykał, tak? Że się wami bawił. No, dorastamy wtedy w takim poczuciu, że jesteśmy chodzącym złem. I potem się okazuje, że nie zrobiliśmy nic złego, tak? Co więcej, ci ludzie bardzo często się tak nawet kontynuują, tak? To znaczy śmieją się z nas, jesteśmy dorośli, oni często nas wyśmiewają, gdzieś tam są w sąsiedztwie, traktują nas jak takie zło chodzące, no bo trawią ich wyrzuty sumienia, tak? No okej, to nie jest nasz problem. Nasz problem jest to, że zrobiono nam krzywdę, że dorośli nam nakazali milczenie i teraz jesteśmy już sami dorośli, czasami jesteśmy od tamtych King Kongów dużo wyżsi i możemy podjąć działania, ale słuchajcie, ja mam 40 lat. Te wydarzenia, o których mowa, teraz wracam do swojego doświadczenia, miały miejsce 30 parę lat temu. Ja je bardzo dobrze pamiętam, to trudno zapomnieć, tak? Natomiast pytanie jest w tym momencie, i o to mi chodziło. Czy warto? Na pewno warto temat poruszyć, na pewno warto go omówić, na pewno warto go nagłośnić, na pewno warto było go nagłośnić. Czasu nie wrócimy. Nie zawrócimy czasu. Wybijcie sobie to z głowy. Tylko jakie mają być działania, co one mają przynieść, bo sama zemsta, słuchajcie, sama nienawiść jest uczuciem trującym. Nie tylko ludzi dookoła, was. Piękna jest definicja nienawiści. Nienawiści. Jest to kara wymierzona samemu sobie za czyjeś zło. Jeszcze raz, jest to kara wymierzona samemu sobie za czyjeś zło. O nie. O nie. Niech to zło w was nie zwycięży. Naprawdę. Ale tak, trzeba się z tej chęci... Nie mówię, żeby się uwolnić od chęci zemsty. Nie. To jest zdrowe uczucie, to jest zdrowa reakcja. Ale pomysły, jakie się nasuwają, przychodzą do głowy, są oderwane od rzeczywistości bardzo często, jakkolwiek nie byłyby uzasadnione. Pobić, dobić, postawić przed sądem, okej, wszystko uzasadnione. Tylko po co? Osoba, która mnie wykorzystała, to jest starszy pan. To jest starszy człowiek. On już przeżył życie. Tak? Jedyne, co mogę zrobić teraz, i do tego zachęcam wykorzystanych, przekazujcie swoim dzieciom, jeśli macie dzieci. Jeżeli wam dorosły mówi, nikomu o tym nie mów, to będzie tajemnica między wami, to synku, córeczko, natychmiast tatusiowi i mamusi o tym opowiadasz. Wszystkim o tym opowiadasz. To jest jedna rzecz. Zachęcić dziecko do tego, żeby niczego nie trzymało w tajemnicy, jeżeli do tajemnicy zachęca dorosłych. Choćby to był człowiek nie wiadomo o jak wspaniałej reputacji. Nieważne, czy to jest członek rodziny, czy nie. Nieważne.
I nieważne, jak jest dobry i kochany. Nieważne, tak? Jeżeli dorosły zachęca dziecko do tajemnicy, to jest najgorszym złem świata. To tyle ode mnie, tak? Co jeszcze mogę poradzić? Ostatni odcinek wykorzystanych poświęciłem tematowi bycia ofiarą. Zdrowie polega na tym, żeby z tej tożsamości wyjść. Zdrowy człowiek nie chce być ofiarą, nawet jak nią był. Nie chce być traktowany jako ofiara. Słuchajcie, jeżeli zbudujecie, to powiem jeszcze raz, zbudujecie swoją tożsamość, swoje funkcjonowanie w społeczeństwie, w rodzinie, wśród znajomych, jako ten człowiek, który był wykorzystany, jako ofiara czegoś, jeżeli wygenerujecie wokół siebie taką aurę, jestem osobą wykorzystaną, słuchajcie, osoba wykorzystana jest osobą kaleką. Tak, ofiara jest osobą kaleką, to będziecie tak traktowani. Nie będzie się was nigdy poważnie traktować. Nigdy. To znaczy, no będzie się nad wami każdy poważnie litował. Ale trudnych tematów się przy was nie będzie poruszać, będzie się zawsze zmieniać temat na miękki przy waszej obecności, nie będzie się was uwzględniało w poważnych decyzjach, będzie się wszystko robiło za was, będzie się was okulawiać. Nie chciejcie tego. Błagam was. Nie chciejcie tego.